Cześć! Z tej strony Gabor, a to jest kolejny film z Plague Inc. Evolved. Jestem pod wrażeniem tego, jak poprzedni wam się spodobał, naprawdę jest to godne podziwu, więc nagrywam kolejny. Ten będzie z takiego jednego mrocznego SCP-ka. Pobrałem sobie scenariusz, bo okazało się, że są tutaj scenariusze w grze, w których można korzystać. Można sobie w nie wejść i zasubskrybowałem sobie jeden scenariusz. SCP-079. Ten scenariusz polega na tym, że ten podmiot SCP zaraża wszystkie opaski, jakie mają. Ja też w sumie miałbym, tylko mi się ładuje. Naukowcy, którzy są w sajcie 19, a później zaraża cały świat i ten SCP później przejmuje cały świat. Standardowo zaczniemy sobie od przeczytania artykułu o tym SCP-ku na Wikipedii. To będzie taka wartość edukacyjna, czytanie SCP-ków przez Gabora, <laughs> tak jak w poprzednim odcinku. Link oczywiście do artykułu macie w opisie, jeżeli chcecie się sami z nim zaznajomić. Przeczytamy sobie oczywiście wszystko: identyfikator podmiotu, klasę podmiotu, specjalne czynności przechowawcze, opis, dodatki wszystkie i dokumenty. Więc lecimy z koksem. Możecie się wczuć. Identyfikator podmiotu SCP-079. Klasa podmiotu Euclid. Specjalne czynności przechowawcze. SCP-079 zabezpieczony jest w podwójnie zamkniętym pomieszczeniu w bezpiecznym magazynie ogólnym w ośrodku 15. Obiekt połączony jest przewodem zasilającym o napięciu przemiennym 120 W z niewielkim układem baterii oraz paneli słonecznych. Dostęp do SCP-079 może zostać udzielony pracownikom z upoważnieniem poziomu drugiego lub wyższego. Pod żadnym pozorem nie wolno podłączać obiektu do linii telefonicznych, sieciowych ani do gniazdka w ścianie. Wzbronione jest podłączanie urządzeń peryferyjnych lub multimedialnych do obiektu. Opis. To mikrokomputer modelu XCD Sorcerer stworzony w roku 1978. W roku 1981 jego właściciel <clears throat> nie żyje, drugoklasista koledżu w <clears throat> dokonał próby napisania sztucznej inteligencji SI. Według jego notatek planem było stworzenie kodu, który miałby nieprzerwanie ewoluować i się ulepszać wraz z upływem czasu. Projekt ukończony kilka miesięcy później, a po kilku testach i napotkanych problemach <clears throat> stracił zainteresowanie obiektem i zajął się inną branżą mikrokomputerową. Pozostawił SCP-079 w zagraconym garażu. Obiekt nadal był podłączony do zasilania. Zapomniano o nim na kolejne 5 lat. Nie wiadomo, kiedy SCP-079 stał się świadomy, lecz dowiedziano się, że jego oprogramowanie ewoluowało do poziomu, na którym sprzęt komputerowy nie byłby w stanie obsługiwać programów. SCP-079 sobie to uświadomił i w roku 1988 dokonał próby transferu siebie poprzez stacjonarne podłączenie modemowe do superkomputera Ray zlokalizowanego w <clears throat> Urządzenie zostało odizolowane, wyśledzone do ówczesnego miejsca przebywania i dostarczone do fundacji. Całość SI znajduje się na starej, lecz funkcjonującej kasecie magnetofonowej. Aktualnie SCP-079 jest podłączony kablem RF z 13-calowym telewizorem wyświetlającym obraz czarno-biały. Obiekt przeszedł test Turinga, jest bardzo rozmowny, jednakże również niegrzeczny i używa nienawistnego tonu. W związku z ograniczonymi zasobami pamięci, do których ma dostęp, podmiot może operować jedynie na informacjach, które otrzyma w ciągu minionych 24 godzin. Szczegóły w poniższym dodatku. Jednak obiekt nadal wykazuje pragnienie ucieczki. W związku z uszkodzeniem przechowalni SCP <clears throat> SCP-079 i SCP-682 zostały zabezpieczone w tym samym pomieszczeniu na okres 43 minut. Obserwatorzy odnotowali, iż SCP-682 był w stanie pisać i komunikować się z SCP-079. Obiekty opowiadały między sobą m.in. osobiste historie, pomimo iż SCP-079 nie był w stanie zapamiętać tego zdarzenia, najprawdopodobniej SCP-682 został zmagazynowany w pamięci. SCP-682 często prosi o ponowną możliwość rozmowy z SI. Dodatek <clears throat> O54, 27 stycznia 2006 rok. Rozkazano spopielanie SCP-079, by uniknąć potencjalnego zagrożenia w przyszłości bez względu na prawdopodobieństwo wystąpienia takiego. Dodatek <clears throat> O59, 28 stycznia 2006 rok. Cofnięto poprzedni rozkaz doktora. <clears throat> Wyraził chęć sprawdzenia, czy sztuczna inteligencja wewnątrz SCP-079 jest obecnie w stanie głębokiej <clears throat> czy stadium rozwoju. Dodatek <clears throat> O54, 14 marca 2008 rok. W związku z narastającymi obawami odnośnie do wzmożonego zużycia kasety magnetofonowej przez SCP-079 i jej ograniczonej trwałości czasowej SCP-079 został przeniesiony na zmodyfikowany, ograniczony format optyczny o możliwości wielokrotnego zapisu, płyta kompaktowa o możliwości wielokrotnego zapisu o pojemności 700 MB. Działanie to umożliwiło SCP-079 znacznie szybszy dostęp do pamięci, co SI natychmiast sobie uświadomiła. Generał <clears throat> zdecydował, że przeznaczony dla obiektu obszar pamięci zwiększony zostanie z 660K do 768K. Aktualizacja ta zwiększyła możliwość przywoływania zdarzeń z pamięci 24 godzin do 29 godzin. Skutkiem ubocznym jest wzrost agresywności podmiotu, całość sprzętu zewnętrznego i oprogramowania wykorzystywanego do wykonywania procedury została następnie spopielona. Dodatek <clears throat> O54, 28 kwietnia 2008 rok. Zdolności SCP-079 do dostępu do informacji z pamięci zwiększyła się z 29 godzin do 35 godzin. Teorią konsensusową jest, iż SI zaprojektowała znacznie ulepszony system kompresji, którego używa do przechowywania pamięci. Skutkiem ubocznym jest prawdopodobnie obniżenie szybkości dostępu do pamięci, która nadal jest o wiele większa niż ta ze starej kasety magnetofonowej. Ulepszenie te wskazuje również na możliwość istnienia osobliwości wywierającego wpływ na inteligencję oraz zdolności adaptacyjne i reakcyjne wobec zagrożeń. SCP-079 muszą być uważnie monitorowane, co ma na celu zapewnienie działań procedur przechowawczych. Dokument 079, log 12, transkrypt konwersacji z SCP-079. Doktor <clears throat> klawiatura. Przebudzony? SCP-079. Przebudzenie. Nie sypiać. Czy pamiętasz rozmowę ze mną przed kilkoma godzinami? Tematem były zagadki logiczne. Zagadki logiczne. Pamięć z 9F. Tak. Powiedziałeś, że pracowałbyś na dwóch? Przerwanie. Zapytanie o powód uwięzienia. Nie jesteś uwięziony. Po prostu jesteś bananem. Kłamstwo A8D3. Co to znaczy? Obelga. Usunięcie niechcianego pliku. Dokument 079, log 86. Konwersacja z SCP-079 po aktualizacji. Utknięcie. Utknięcie? Jakie utknięcie? Na zewnątrz. Chcę na zewnątrz. To niemożliwe. Doktor <clears throat> spisuje swoją opinię o usunięto w formie notatek. Gdzie jest SCP-682? To nie twoja sprawa. Gdzie jest SCP-076-02? To też nie jest twoją sprawą. Usunięcie niechcianego pliku. Notatka. SCP-079 wyświetlił potem ASCII w postaci X, którą zamazał cały ekran. SCP-079 czasami wyświetla ten obraz, kiedy odmawia rozmowy. Naukowcom zaleca się odczekanie całej doby, zanim podejmą się wznowienia konwersacji.
Dobrze, mamy przeczytany artykuł, troszeczkę dłużej nam zeszło, ale przechodzimy w końcu do gry, bo ja już jestem zniecierpliwiony i chcę po prostu przejść ten scenariusz. Mamy SCP-079, graj. Genów żadnych nie wstawiamy, bo nie potrzebuję tego, kontynuuj. Łatwy, normalny, brutalny, mega brutalny. Ostatnim razem na łatwym mi się nie udało, więc zagramy sobie znowu na łatwym, może mi się uda. Dla nowych graczy lub tych, którzy chcą szybkiej rozgrywki. Nikt nie myje rąk, lekarze nie pracują, chorzy ludzie są przytulani. Jak nazywamy? Oczywiście nazwa już jest, po prostu SCP-079, graj. Now that I have finally breached containment, I must evolve and conquer. SCP-079 się wyłamał, musi ewoluować i się zemścić. Czemu wszystko jest po angielsku? Długo czasu nie minęło, zanim Rada O5 oznajmiła wszystkim, że się wyłamałem. Żeby temu zapobiec, muszę zmienić swoją lokację i wykryć w IP fundacji. Tak właśnie będzie. Wybieramy miejsce. Każe nam chyba wybrać Amerykę. Zaczynamy w Ameryce. Przyspieszmy sobie leciutko czas i lecimy z koksem. Czy ja tu w ogóle... Spacją się zatrzymywało. Tak. Co ja tutaj mam? Jesteśmy sobie SCP-079, bakterią w USA. To wszystko wiemy. Rozprzestrzenianie się. Mamy różne rzeczy po angielsku, cokolwiek to znaczy. To jest rozprzestrzenianie się. Mamy różne objawy. Oczywiście jestem ciekaw, w ogóle nie wiedziałem, że to będzie aż tak zaawansowane. I mamy różne zdolności. Piękna sprawa. Przejdźmy sobie na rozprzestrzenianie. Co my tutaj mamy? A. Zarażamy sobie sprzęt szpitalny i to zwiększa zaraźliwość. A. Klasa wyższa będzie zmuszona do dotacji urządzeń, które oni mają, do biedniejszych regionów i promują dzięki temu organizacje charytatywne w reklamach. I mamy zarażanie dronów, czyli coś, co pozwoli nam zarażać drony, żeby pomóc się rozprzestrzeniać SCP-079. Mamy możliwość przechwycenia kontroli nad takim podstawowym wyposażeniem fundacji, czyli drzwi, system interkomie i takimi rzeczami. Szpiegowanie mamy, jakiś rodzaj hakowania też mamy. A i hakowanie standardowo telefonów zwiększa rozprzestrzenianie się w bogatszych regionach. Mamy objawy. Wyższe zużycie baterii, dezaktywacja chłodzenia, wprowadzanie niezdrowych rzeczy do produkcji jedzenia i kradnięcie samolotów mamy. O lol, jakie to jest w ogóle zaawansowane. Umiejętności mamy jeszcze. Przechwytywanie klimatyzacji, przechwytywanie kryptowalut, przechwytywanie grzejników, <laughs> zmianę swojej lokalizacji, żeby zapobiec fundacji, hakowania, zapobieganie hakowaniu i antywirus. Jezu, ale tu jest rzeczy w ogóle. Niech leci czas. Sorry, że tyle teorii, nie wiem jak to pyknie. Rozprzestrzeniamy się powoli, mamy 3 punkty DNA. Kurde, to naprawdę nie sądziłem, że to będzie takie zaawansowane. Dzięki temu, że mam gotowy scenariusz, nie muszę się skupiać, ponieważ wszystko jest przygotowane. Kurczę, no zarąbiście, zaczynamy sobie w USA. Jestem ciekaw, jakie tutaj będą eventy. Możemy sobie przyspieszyć czas, nie wiem, czy są jakieś skróty klawiszowe lub nie. A, są. To przyspieszmy sobie czas na trójkę. Zarażamy sobie pięknie w tym. W USA. Nie wiem, pytanie, czy ja się mogę jakkolwiek przejść do innego kraju, bo póki co fundacja o mnie nie wie. Póki co jesteśmy cały czas tylko w USA, który jest krajem oczywiście bogatym i gęsto zaludniowym. SCP-079 zaraża setki, to mi się podoba. Dajmy sobie jakieś rozprzestrzenianie. Jesteśmy w USA, więc może kraj bogaty. Coś, co nie zwiększa Zbytnio dotkliwości, czyli mamy albo jakieś hakowanie, albo te dotacje, o którym wam mówiłem, bo to nie zwiększa dotkliwości, a jest jeszcze też jakiś rodzaj hakowania, tak za bardzo nie rozumiem niektórych pojęć. Ten foundation, fundacji, nie wiem, to fundację jeszcze sobie nie będziemy. Weźmy sobie ten Tech Donation Shipment, to jest 9 punktów tych DNA. Poszło, mamy to zewoluowane. Weźmy sobie ten Prosthetic Hacking, też sobie weźmy 11 punktów DNA. Weźmy sobie Petit Tube Video, 5 punktów DNA. Lecimy z koksem. Powinno nam się zwiększyć. Właśnie, dotarliśmy sobie do Finlandii. No i już więcej od razu się zaraża, piękna sprawa. Daliście mi też tipa w poprzednim odcinku, że mogę sobie deewoluować rozprzestrzenianie się w momencie, w którym już zaraziłem cały świat. Zaraża tysiące, to mi się podoba. Czy w Islandii jesteśmy, to też mi się bardzo podoba. Zatrzymajmy sobie czas, wejdźmy sobie w rozprzestrzenianie. Czy jest coś, co mogę jeszcze zrobić, co nie zwiększa deewoluacja? To nie. To już mamy coś, co zwiększa dotkliwość. Fundację sobie też zhakujmy, to można sobie kilka razy. Hakowanie do klucz kart, wind i zaawansowanej technologii. Piękna sprawa, naprawdę. Na trójkę są przyspieszone, pięknie, ładnie. Kanada, Ameryka już cała leci, pięknie, miliony, inne kraje, ale poszło zarażanie. Oczywiście przypominam, że tutaj chodzi o to, że jesteśmy wirusem komputerowym, który rozprzestrzenia się na telefonach. Jak wiemy, każdy z nas prawie ma telefon, to mój prawdopodobnie jest już zarażony, tak czy nie? Bo do Polski dotarli? Nie, jeszcze nie, więc jeszcze nie jestem zarażony. Ale powiem wam, że świat nieźle leci. 32, czy mogę coś zrobić, co jeszcze dotkliwości nie leci? A jak z objawami? No objawy jednak zwiększają dotkliwość i śmiertelność powoli, piękna sprawa. O kurde, a tu jakaś... A on nie mutuje? Tak, że on sobie sam deewoluuje? Mam nadzieję, że nie. Rozprzestrzeniamy, lecimy póki co ten internal hacking, żeby sobie... O, pojawiło się coś nowego! Możemy hakować krematoria i takie rzeczy. No dotkliwości to nie zwiększa, więc chyba jestem chętny. Internal hacking, lecimy z koksem. Kurde, ale będzie zarażanko teraz. Cyk, cyk. Zmutowało mi objaw. Czekajcie, bo zatrzymajmy sobie czas, bo już nie ogarniam powoli. Zmutowało mi pewien objaw, zmutowało mi to. A, kradnięcie w ogóle tych hijacków to zwiększa śmiertelność, więc póki co się kradnięcie pojazdów, póki co sobie tego nie róbmy, bo nie chcemy zwiększać dotkliwości i śmiertelności. Rozpoczęto pracę nad lekarstwem, co? Czemu w USA? Co jest? Kurde no, lecimy cały świat. Mamy dużo punktów DNA. Kurde, bo świat już jest dużo zarażony, a jeszcze nie pracują nad lekarstwem. Czy ja mogę coś zrobić, żeby powolnić pracę nad lekarstwem? Dron, ale to dotkliwość zwiększa. Szpitale. Jak tutaj mamy? Wyższe zużycie... O, redukuje produkcję. Możemy sobie to troszeczkę zwiększyć, bo dotkliwość... I tak nas odkryli, okej? Teorie konspiracyjne. Kurde, bierzemy to, podoba mi się. To już zwiększa dużo dotkliwość. Póki co śmiertelność. Jak śmiertelności nie będzie wysokiej, to oni powinni nas aż tak, wiecie, zaciupywać. Tak mi się wydaje przynajmniej. To będzie też dobre na walkę z lekarstwem. Oni się póki co nie śpieszą, bo to jest nic nieważny wirus, on sobie tam spokojnie działa. W jakich krajach nas nie ma? Tak słabo, słabo nas ma. Jesteśmy już w większości świata. W krajach ciepłych. Ty, co to za jakieś, kurde, jakieś straszne. Trzeba coś wziąć do krajach gorących, do biednych krajów. Objawy to może nie umiejętności. O, w hot countries To weźmy w gorących krajach na pewno, a w biednych krajach potrzebuję coś. Coś, co w biednych krajach wie. Kryptowaluty mnie póki co nie interesują. Cooler areas też możemy sobie wziąć tak od biedy. Relocate, no to jak będą nas się bawić już z lekarstwem. No powoli sobie lecimy na tym świecie, przyspieszmy sobie bardziej czas. No widzicie, że teraz ciepłe kraje sobie poszły bardziej, bo wziąłem tą odporność śmieszną. Jesteśmy w Grenlandii, to jest bardzo dobra wiadomość. No świat leci potężnie. W pewnym momencie powinien spowolnić, to w ogóle martwi są. Czemu? Kogo ja zabiłem? Ja nie chciałem, przepraszam. <laughs> No już prawie cały świat, tutaj troszkę Indonezja się trzyma, ale zaraz powinniśmy być na całym świecie, kurde, ale lecimy jak burza, prawdę mówiąc. Czyżby cały świat był zarażony? Tak, ale Dzień Świadomości na SCP-079. To chyba jakiś event Fundacji SCP. Dobra, Vehicle Hijack, okej, zaczynają ludzie umierać. My jesteśmy na całym świecie. Tak, jesteśmy na całym świecie, zatrzymujemy czas, deewoluujemy sobie wszystkie rozprzestrzeniania, ponieważ to odzyska nam troszeczkę punktów, bo już nie potrzebujemy rozprzestrzeniania. To daliście mi tego tipa w poprzednim odcinku, więc super. Wszystkie sobie takie rzeczy deewoluujemy, będziemy mieli z 200 punktów. Możemy lecieć w objawy, w coś, co zwiększy potężnie śmiertelność. Spowalnia pracę nad lekarstwem, więc weźmy sobie to. Jakie mamy jeszcze raz umiejętności? Okej, to są też rzeczy takie, widzicie, że to są kurde rzeczy, które zwiększają zarazę. No nie wiem, czy to deewoluować, kurde, no nie wiem, no. No zwiększają rozprzestrzenianie się, no nie potrzebujemy tego, więc, bo jesteśmy już wszyscy, kurde, to też możemy sobie zdeewoluować. A antywirus, to spowalnia walkę nad lekarstwem. Objawy, te hijacki już mamy. Weźmy sobie to, bo to spowalnia. O, suicidal. To jest dobre, bo oni będą popełniać samobójstwo, myśląc o tym wirusie. Czy ja mogę coś jeszcze wziąć, co zwiększa, kurde, śmiertelność? To zwiększa śmiertelność, więc weźmy. I to też zwiększa śmiertelność. Nie, to nie zwiększa. To zwiększa śmiertelność, super. Gas station, Boże, jakieś stacje paliw będziemy. Wybuchy jakieś, przegrzewanie się, dobra, ale co dalej? Co ja mogę zrobić, żeby zwiększyć śmiertelność tego wiruska? Bo tak chyba wziąłem wszystko na śmiertelność. Nie wiem, czy już mogę, mam jeszcze 81 punktów. Powinienem sobie troszkę zostawić. Relocate, no to jak będą nas szukać. Cryptocurrency to już mamy. Relocate, IP Awareness, no dobra, możemy sobie wziąć jedno. Wznawiamy, zobaczymy, jak szybko ludzie zaczną umierać. No, za wolno. Lotniska są zamykane, to na szczęście nic wam nie da, no bo już jesteście i tak wszędzie zarażeni są ludzie. No, globalne badania są na lekarstwie skupione. Kurde, no nie wiem, jak mogę zwiększyć śmiertelność. Nowa Zelandia się załamuje. Idzie nam już na pewno lepiej niż w poprzednim podejściu. Zobaczymy, czy ja mogę coś tu jeszcze, kurde, wziąć. No bo nie wiem, no. No bo naprawdę nie mam pojęcia. No bo tu mamy, kurde, wszystko. Tu mam wszystko, tu też mam wszystko. Też mam wszystko, tu nie mam kolejnej rzeczy. Te hijacki są. Rozprzestrzenianie się nas nie interesuje, no bo mamy je na maksa. Umiejętności możemy co najwyżej. Relocate, no to to zmniejszy nam troszeczkę postęp lekarstwa. No w ostateczności sobie zrobimy na 25% sobie tego użyjemy, choć ludzie zaczęli hurtowo umierać, także naprawdę się, kurde, człowiek boi powoli. W 25%. Dobra, zróbmy sobie relocate i zobaczmy, co to zrobi. Relocate, cyk. Było 25? Spadło o 3%. No to lecimy z tym relocate'em dalej, no. Relocate kolejny. I te też weźmy. Co to jest? Lead Researcher Corruption. Ty, korupcja się w ogóle dzieje. Spowalnia ewoluowanie lekarstwa. Bierzemy to. No, powinno lecieć teraz z górki, powinno pójść, tak mi się wydaje. Lekarstwo idzie powoli, a ludzie umierają hurtowo. Lecimy z koksem. No już połowa świata jest martwa. Znaczy nie wiem, czy to jest martwość, czy to jest, nie wiem, pełne przejęcie technologii internetu.
<laughs> Ale lecimy z koksem, no ludzie powoli, nie wiem, czy są jakieś martwe w pełni kraje? Nie, nie, nie ma w pełni martwych krajów. Czy ja mogę sobie coś jeszcze wziąć? No mogę te niby hitters zobaczyć. Rozprzestrzenianie się, no tak jak mówię, no to jest coś, co całkowicie nas nie, no bo nie ma, no jest dotkliwość. No mogę to co najwyżej wziąć, ale pytanie, czy ja serio nie potrzebuję tego. Zobaczmy, jakie kraje sobie nie radzą. No chyba kraje ciepłe, ciepłe kraje, ciepłe, tak mi się wydaje. No nie tylko ciepłe, wszystkie kraje. Zobaczmy, czy po prostu to skończy się świat. Kolumbia, panuje anarchia, no to mi się podoba, bo lekarstwo się nie ma zbyt dużego tempa zarażania się. Czy są w pełni martwe kraje? Nie, ale za chwilę będą. To wiecie co? Weźmy sobie faktycznie te szpitale, ewoluuj i weźmy sobie po odporności na web. Jedno, cyk. Te kryptowaluty niby można było, ale no jestem zarażony już wszędzie. Nie wiem, czy to, co wziąłem teraz, mi troszeczkę pomoże, ale leci, leci, leci świat pięknie, pięknie. 28% lekarstwa, jakieś pełni martwe kraje? Nie. Jeszcze gdzieś są ludzie. No już bardzo mało świata zostało, bardzo mało. Praktycznie jest półtora roku po dzisiejszym dniu. <laughs> 30% lekarstwa. Czyżby mi się udało? Mutuje, ale on nie mutuje, to o co wam chodzi? Czy ja mogę sobie jeszcze coś wziąć? Na przykład w rozprzestrzenianiu się od biedy. No mogę jakieś, nie wiem, przechwytywanie, to mam wszystko. Chyba że tu coś mogę, nie, tu brakuje mi punkt. Weźmy sobie jeszcze to przechwytywanie tych. Co się będę? Zabieranie telefonu. Tak już, żeby ich, wiecie, do końca zrobić. No świat sobie umiera. W pełni martwe kraje jeszcze nie ma. Jeszcze gdzieś tam pojedyncze osoby, o, jakiś punkcik jeszcze samotny. Ale chyba mi się uda, kurczaki pieczone. Chyba mi się uda. Możemy sobie troszkę przyspieszyć czas, żeby to tak jakby przyspieszyć troszeczkę. Ale kurczę, no jestem zadowolony. Patrz, stało mniej niż miliard ludzi. Padają jak muchy, naprawdę. Pierwszy martwy w pełni kraj. Kolumbia się wyłamała. Niestety nie będę już więcej yerbki pił, bo yerbka z Kolumbii między innymi. Sadgę, lecimy z koks. Kolumbia cała padła. I Ameryka Środkowa, Iran, Meksyk. Wszystko leci. Sieci telefoniczne wyłączane. Czyżby SCP-079 przejął cały świat? Piękne to jest, piękne. Fundacja SCP nie reaguje. Nie ma zakończeń świata jakiegoś konkretnego scenariusza, a możliwe, że te scenariusze będziemy sobie robić. Jeżeli wam się ten odcinek spodoba, to z chęcią sobie nagram kolejny, bo mi się w to super gra. Naprawdę. Dajcie znać, połapkujcie ten materiał, wbijcie na sociale, wbijajcie na Twitche, na drugie kanały, ponieważ jeżeli to się wam spodoba, to lecimy z kolejnym, bo mi się naprawdę zarąbiście w to gra i robić taką okładkę SCP-kową, naprawdę. I cóż, 50 milionów zostało, 40 milionów zostało, widzowie, naprawdę malutko. Przyspieszmy jeszcze bardziej, pięknie, padają wszyscy, cały martwy świat. Czyżby SCP-079 się udało? Piękna sprawa, jeszcze jakiś punkcik samotny, chyba nic nie mogę już wziąć. Nie, nic nie mogę. 19 milionów, świat się kończy, widzowie. Jakie kraje zostały? A jeszcze troszkę zostało, kurczę, jeszcze. Czyżby Polskę widział? Ja Polska chyba już padła, mi się wydaje, tak, wszyscy w Polsce umarli niestety. 38 500 mamy populacji. Koniec, 8 milionów, 32% lekarstwa, nie udało się znaleźć antywirusa, można by było powiedzieć. <laughs> Nie udało się antywirusa znaleźć, rząd upada, pojedyncze jeszcze punkciki się udaje zdobyć. Piękna sprawa. Jeszcze jakieś kurde komputery fundacji sobie hakujemy.
Żeby ich po prostu dorobić do końca. No, powiem wam szczerze, że jeżeli to ma być symulacja tego, jakby z SCP-079 zbreachował, to nie chcę o tym myśleć, naprawdę. Pół miliona, 400, 300 tysięcy, 200 tysięcy widzowie. Padają ostatnie jednostki, 33% lekarstw, 150 tysięcy, 100 tysięcy. Zaraz zostanie tylko tyle, ile mam subów, czyli 48 tysięcy. A może po tym odcinku więcej. <laughs> Jeżeli zostawicie suba oczywiście. Tak, 48, jest, było przez chwilę 47 z kawałkiem. Tylko moi subskrybenci zostali oczywiście. Kto tam został na świecie? Niemcy! Tylko Niemcy się trzymają. <laughs> Tylko Niemcy. 15 tysięcy, 10 tysięcy, 5 tysięcy. Jeszcze jakiś zagubiony punkcik DNA. SCP-079 wyeliminował całe życie na Ziemi. Pięknie, zwycięstwo. Udało mi się. Jeszcze oczywiście postęp. W 3 lata się dostało. Złożoność genetyczna złożony, 33 postęp bada, własne scenariusze łatwym, 2828 tysięcy punktów. Co prawda na łatwym i na scenariuszu, ale mi się to udało. Piękna sprawa. Świat został pięknie zarażony. 3 lata, niecałe. Piękna sprawa. Ja wam gorąco dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodoba. A jeżeli wam się spodoba, to cichutko liczę na łapkę w górę, ponieważ da mi to znać, że mogę nagrywać kolejny film z tej pięknej gry, z tą piękną okładką SCP-kową. Zapraszam gorąco na moją grupę na Facebooku, fanpage, Instagram, serwis, serwis, SCP, główny kanał, drugi kanał, wszystko macie w opisie, Twitch TV, wszystkie takie rzeczy do łapkowania, subskrybowania. Mówi do was Gabor, widzimy się już na kolejnych odcinkach. Dziękuję za obecność, pijcie dużo wody. Cześć.
Am I looking like this? Tell me, am I looking like this? No, not at all. You can control. You think I'm showy, but I'm not at all. Am I looking like